Skręciłeś kostkę? Chodź. Dziś opowiemy Ci, co robić bezpośrednio po urazie. Najważniejsza i najpilniejsza kwestia tuż po urazie to elewacja i kompresja. Im szybciej zabezpieczymy i uciśniemy tkanki wokół urazu, tym mniej krwi rozprzestrzeni się wokół i mniejszy będzie krwiak. Elewacja, wiadomo. W pierwszej fazie po urazie nie zaleca się brania leków przeciwzapalnych, ponieważ stan zapalny to naturalna reakcja organizmu i musi on zwalczyć go sam. No i odwieczne pytanie, schładzać czy ogrzewać? Zimno najlepiej stosować w pierwszej fazie, czyli kilka dni po urazie, później natomiast lepiej stopniowo wprowadzać ciepło, żeby zapewniać tkankom lepsze ukrwienie. Już po 3-4 dniach od urazu powinieneś stopniowo, na tyle na ile pozwala Ci noga, zacząć ją obciążać. Wszystko do granicy bólu. Jeżeli zastosowałeś się do wytycznych, a Twoja noga nadal jest bardzo bolesna, nie możesz na niej stanąć, jest masywny krwiak i obrzęk, lepiej udaj się do ortopedy, konieczna będzie diagnostyka.